I mi ciągnie, wiesz, i mi ładuje, czyli więcej doładowuje niż zabiera, tak jakby z telefonu.
No.
Choć YouTube chodzi, włączony ekran i, i muzyka gra, nie? Na J B L.
No.
Ciekawe, kiedy się to zmieni, że nie zdąży ładować do tego stopnia, żeby,
O.
żeby było na plus. Ja to koronkę już wyrzucam, będzie łatwiej potem.
To dawaj, bo ja nie mam, nie wczytało mi. Ja może joystick zmienię, bo chyba tamten joystick był lepszy, kurwa.
No co?
Dobra, miał słabą baterię.
<laughs> Ty przyszedł.
Co? O!
Przyszedł po koronkę.
O, dzięki.
I on tu jest. Motherfucker. Dziadygi.
Gdzie lecimy?
Dobra, klasyka. Na rozwalenie się od razu.
Kto mi używa internet? Halo!
Nie zapominaj, że patostreama odpaliłeś. <laughs>
No to co, karna się odpaliłem. Kurwa, nie polecę tam? Polecę przez ten dom. Bo ogólnie to na ten dom miałem dobry lot. O ja pierdolę. Tam już jest ogień.
Ty, a ty Krzyśka zapraszałeś? Bo ty mówiłeś, że zapraszałeś go, tak?
No. O, chyba gra.
To też dziadyga jeden. No to przecież jak solo grał, nie?
Gra? A nie wiem, on powiedział, że nie będzie grał w tę reaktywację.
A... No to czyli nie będzie grał ze mną, nie lubi mnie już tyle.
Nie, chyba nie gra w tę reaktywację, no.
No to można zagrać raz w reaktywację, czy dwa razy w reaktywację, dwa razy w tamtą grę.
Ja tam mam wyjebane, mi się też nie podoba tu.
Z rur. A tam też ci się podoba?
Też nie podoba się, to nie jest ten Fortnite co kiedyś. Ale tutaj powiedzmy zabijasz jednego, drugiego, trzeciego i...
Ja pod tym kątem lubię to, bo jest dynamiczne, szybciej się dzieje, nie czeka się. Jest akcja, to jest akcja, a nie tam chodzisz, to już ci mówiłem, się chodzi, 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 a na końcu jest
R P G lubisz czy nie?
Nie, nie, ja chcę tego dziadostwa. O, na budowanie może tak, ale... Mam snajperkę.
Wiesz, w ogóle pingu mam, kurwa, do chuja. Wstała curunia, kurwa, i odpaliła internet. Już mnie, kurwa, wkurwia, rozumiesz? Ja, kurwa, za chuja nie pogram.
<laughs> Co to było?
Peknięcie, kurwa.
Cofka?
No, tak bardzo cofka nie.
To piana. To jest chłopie pianiste beknięcie. To ja wiem, co to znaczy.
To. Piana była, no.
Piwko robi swoje. Jest, jest. Piwko jest dobre, ja dzisiaj sobie mogę wypić.
Harnaś z promocji, kurwa.
Bo tu w Harnasie chłopie cztery i bomba, bomba jest.
Ja to nie lubię tych harnasie bardzo. Ale po dwa pięćdziesiąt to...
A weź człowieku, ja to...
To wziąłem.
Sztucer jest. Ale to jest, to jest wariactwo. Kopie jak.
Spirytus.
Odbijaki. Odbijaki to masz naboje do sztucera. Bierzesz tego sztucera, czy nie?
A co chcesz za odbijaki? Chcesz domki?
Nic nie chcę, bo ja mam. Ja mam odbijaki, mam sześć spleszy. Snaj... Nie, ja mam wszystko, co mi trzeba.
Dobra.
Domki jeszcze, jeszcze czas. Domki potem. Pod koniec weźmiemy może. No i domki dobre, no ale to albo ucieczka, albo... No mam te odbijaki to.
Iwona tak korzystasz z internetu, czy ona tak korzysta już? Wstała i... No i...
O.
Ja się chowam tutaj.
Patrz tu.
Czekaj chwileczkę. Ta wstała, kurwa się wyspała, rozumiesz? Wyłącz teraz, bo gram, rozumiesz? I nie mogę se zagrać! O. Kurwa, jak ona, kurwa, to moje hasło, kurwa, do Wi-Fi odzyskała.
Ruszyło.
Ja pierdolę. Gdzie jesteś?
Około ciebie tu goście.
Gdzie jesteś?
Kurde, myślałem, że w łeb dostanie.
Gdzie?
No pod tobą. Tu jest typ.
Gdzie jest?
Weź sobie to złoto, to tam na placu biega na środku.
A jakie złoto?
Oto.
A ja tego nie chcę.
Ja nie wiem, czy bym to chciał, czy nie chciał. Chyba bym to chciał, jakbym nie miał nic niedaleko, ale... Idzie tu. Gonitwa. O kurde, ktoś tu jest.
Ty, ale wiesz, że kurwa nie mogę nic zrobić, jeszcze zjebałem. A.
Uciekłeś? A gdzie on jest?
Nie uciekłem bardzo.
<gasps> To on już do mnie strzela.
To nie ten jebany. Skurwysyn, to nie ten był, kurwa.
Tak mi się wydawało właśnie. Ja uciekam.
Tamten to gnije tam, kurwa, rozumiesz, słaby był w chuj. A ja taki internet mam, mówię ci, odpalili.
Dobra, działaj.
Wzięli koronki. Strzelałem do ciebie już?
Zaraz, nie, nie strzelałem, spierdalają. Jak kurwa byłem za tym, a on mi kurwa wjebał.
Leży, leży jeden.
Tamten to spierdolił w chuj.
Nie wiem, czy to... O kurde, dostałem nie wiem skąd.
Ja mam bardzo duży internet, kurwa, to się nie uda, za chuja.
Nie wiem, co ci powiedzieć.
No co to jest dwóch, kurwa. Nie mam leczenia, kurwa, co ja ci mogę poradzić? Strzela chuj wie z dupy, kurwa. Gdzie ty jesteś? Nie mam pojęcia.
No ja idę cały czas do przodu, ale...
No dobra.
Ale mam walkę, bo mam gości przed sobą cały czas. Jednego zabiłem, ale... Wychodzę w twoim kierunku. Gdzieś chcę wyjść.
To ja też idę tam. Ale ja mam cały czas internet, muszę do niej iść, bo nie zagram. Rozumiesz? To jest tu strzela.
Tu jest automat z leczeniem.
Ale żem przyjebał, kurwa. Tu jest.
Wracasz?
Nie.
Ktoś tu chodzi.
No.
Z góry ktoś strzela. Tu kroczki by kurde, trzeba wypieprzać stąd. Musimy iść jakoś do strefy w jednym kierunku.
To jednak gość, goście jeden, wiesz?
Chcesz naboje do czegoś?
Do emki może. Tam zamykaj drzwi, bo tamten był tam.
Idziemy, bo tu nie ma strefy tu.
Jest tu chyba.
Nie.
A ten z tyłu idzie za nami, zobacz.
Tu wyjdzie.
Zasłoniłeś mi.
A, sorki. A to. Pompę wyrzucam taką.
Tu się porobili.
To cały czas strzelają. Idziemy tędy, tym szlakiem idziemy chyba. Jeszcze może...
Idź se ten otwórz, otwórz sobie ten. A ja tu jeszcze popatrzę, no.
Otworzę, patrzcie.
Ja tu będę patrzył, co się dzieje. Za choinki.
A chuj mi ta jedna pompka.
To musimy chyba iść na... A to tam nie ma strefy, kurde.
No ale idziemy tutaj tędy.
Ale dobrze by było... Dobrze by ich było, no, przegonić z tej górki. Tu na prawo ktoś będzie.
Chyba już można na kucki iść chyba ty. Na kucki już może.
No, okej.
Mam jakieś domki ty.
Tylko nie mów kiedy, bo ja ze snajperki od razu...
Ale idziesz za mną, tak?
Ja jestem obok ciebie już. Ze snajperki headshota by od razu dostał i leży.
No tu jest, kurwa człowieku, mierz w niego jak najszybciej.
No nie widzę go. A jest, dobra. O już. Aj, z drugiej strony.
To wywalamy go.
To ten się rozpadł tam. Uważaj na kolejny team. Ja tu jestem na tym. Tu chodź do mnie.
Jak ja chciałem go zabić, żeby...
Jak mnie zes...
Ktoś się leczy, ty się leczysz?
To ja, no.
Bo ktoś przyszedł tu.
Kurde, tamten. Tamten co wariat tam spamuje.
Gdzie?
Tu. Chłop jak mnie zjechał cały ten i do połowy. Tu. Goście, o. Kurwa, cofnął się.
Nie widzę. A jeszcze mało tego, bo tu w krzaku mam gościa.
Jacek idzie. Tu jest. Tu są goście.
To ja widzę, no.
Najgorsze, że nie mam strefy.
Chodź, idziemy. Idziemy. Here we go. I będę domek stawiał w strefie. Postawiłem coś.
Plecy, plecy, plecy masz.
Kurwa, ta woda jebana!
Ty! No nie wierzę, dostałem hita. Możesz. Ale dostałem z pleców i dostałem od tego strzałę.
Dawaj koronkę.
Nie mam nic do leczenia. O, już mam.
A on do ciebie specjalnie przyszedł, jebany, tak?
Kurde. Nie, on za tobą szedł. Tylko ja weszłem, bo ja, on myślał, że ty jesteś na dole, a ty pływałeś, nie?
No kurwa, ta woda to myślałem, że mnie wkuj, kurwa. Ja nie lubię tej wody.
A ja jak się kapnąłem, że ty nie jesteś na górze, tylko na dole, to już wchodziłem do niego, nie? Bo chciałem ci pomóc.
Walę tą tu. Tam położyłem ten. Ja pierdolę, jaka dziura. Ty, dawaj, tu wrzeszłem. Ty widziałeś, co zrobiłem?
To ja tu nie doskoczę teraz.
No kurwa, ja doskoczyłem, ty nie doskoczysz.
No nie doskoczę. Bo nie wybiłem się z tego.
Doskoczysz, nie ma. Dawaj.
Dobra, rozpędziłem się.
I tutaj można skoczyć, o tu.
Jest apteczka.
Weszłem z powrotem. <laughs>
Ja się leczę tu. Uważaj, bo tam jest dwóch snajperów. Tam sztucer był fioletowy. Tu jest ktoś.
Czekaj, bo lewo, lewo! Kurwa, tam jest oba. A tuż ty.
Ja wiem cię.
Leży jebany. Idę zobaczyć, czy nie ma mojej koronki czasem.
Wziął se, wziął se sztucera. Domek byś tu postawił, nie masz już.
Nie.
O kurde, tu jest bardzo niebezpiecznie.
Idę do ciebie, gdzie ty jesteś?
Ej. Na górze, ale tu.
Czyś... U mnie? Ale kurwa, ja myślę...
Nie. Tu jest ten.
Bo ja mam kurwa splesze.
No to co ja ci zrobię? Ja nie będę teraz podchodził tam.
To dobra, jestem już. Chodź, idziesz na górę?
Aha. Uwaga, bo z pleców może ktoś strzelać. Tam ktoś strzelał. Dobra, dziękuję. Tu jest, o. O tu.
Napierdalaj.
sto pięć dostał. Kurde, ale w głowę dostał przecież.
Rozwal to, kurde. Weź, bo cały środek zajęłeś. Kurwa, zaraz rozwalę.
Gdzie on jest? To ty to strzelasz w to?
No to strzelam, ale...
Po co to otwierasz?
No, masz rację, coś.
Domek by się przydał. Ty on tam jest. Nie, nie ma go.
Wal tą beczkę jebaną, po co tam?
<laughs> Tak rozwalisz te schody zaraz.
Ty jest tu na dole? Nie.
Zostało pięciu ludzi.
Ty, tam musimy iść, idziemy na nich. Mostem i tam, a tych zostawimy.
Snajpi, snajpi! Snajpi tam, uważaj, ten snajpi cały czas.
Kurwa. Słyszysz? Idziemy tam mostem, czy nie?
Chodź tu do środka.
Ty, ktoś tu...
Poczekaj, patrz.
Jo pierdolę.
No. Widziałem, że snajpi. Nie przeżyję.
Rozwalić to? Walić, kurwa, czy nie?
Co walę? Kurwa, no i patrz, się odbiłem nie w tę stronę. Wyskoczyłem co trzeba.
Ale kurwy jebane chuje, co?
Dasz radę tu dojść do mnie?
No ja wiem, ja już nic nie mam do tego.
Tu jest, tu jest gość, co snajpi tu. Musisz się pośpieszyć, bo oni za chwilę tu... O, już tu są.
Za długo to było. Zaraz, uważaj, tam na moście jest snajper.
A co ja mogę zrobić? Albo tak, albo srak, kurwa.
Dobra, jest dobrze. Czekaj, tylko nie razem. On uciekł z tego mostu.
Co razem z tym?
Jest tu na blisko ktoś.
Kurwa. Ja pierdolę dostałem, kurwa, Marcin.
Jeden dead.
Ale jak dostałem, kurwa, to normalnie nie wiedziałem, co zrobić. To we dwóch tak za blisko, to ty zasłaniałeś mi go, kurwa, bo już strzelałem.
Gdzie? Teraz nie, chyba.
Tam już chciałem go strzelać i tak mi zasłoniłeś.
Ale ja tego powaliłem, co tu był, nie?
Tak?
Czy ty tego na daleko chciałeś? Ten z tyłu dostał, on już zabity był. Tylko myśmy dostali z przodu.
Ty, mamy widza, mamy widza, mamy widza.
A czego mi powiadomienie nie przyszło? Ej. Nie przyszło mi powiadomienie.
Dojadą go. Za mocno poszedł, ty. O.
O Boże, dlaczego? Jest dzwoneczek, jest Zolinka.
O. H W D P?
A nawet nie ma opóźnienia takiego.
Dobry, słaby, kurwa, w chuj, tam muszę, kurwa, niańczyć, kurwa, tych skurwysynów tam.
Koniec. Oj tam.
Gdzie do Mińska? Jutro mogę pojechać, co?
Muszę to przeglądnąć jeszcze raz to.
Czego?
Kilce. Który mnie ten załatwił, dziad? Tyś tu dobrze strzelał w tamtego.
No.
Potem ja go tu zaszczeliłem. A ten drugi poszedł do bunkra. A, a tyś tu strzelałeś. A widzisz.
No ja nawet nie wiedziałem skąd, kurwa.
Bo ten drugi w tym bunkrze, on się schował, ten drugi od razu do bunkru wskoczył, a ten tego jednego żeśmy zabili, żeśmy strzelili do tego. Ja go do... Waliłem. <clears throat> Mamy widza.
Ten, kurwa, tańczy.
Pozdrawiamy widza.
Na TikToku mi, kurwa, ten.
Tak.
Na TikToku mi, kurwa, zablokowali muzykę. Ha! Naruszenie zasad TikToka, a jakie to kurwy są chuje.
To coś żeś tam słuchał.
Nic, normalnie, kurwa, randomowo. Jessica Lopez, kurwa, czy coś.
A to za głośno może słuchałeś.
Ta, to jest zjebane są, człowieku. Na jedną kolę jedzie i blokuje na fejsa, na rolkę będę wrzucał.
Ja pierdolę, prawie spadłem.
O, ja pierdzielę, pompa twoja ulubiona. Dwustrzałowa. Co to kurde tam jeszcze nie wczytuję?
Kogo? Mnie?
Mi obrazu, wiesz? Z gry, bo tu nie było takiego opóźnienia przedtem. Patrz, jak się respią, beka. Idziesz na bekę?
No.
A ty masz fulla.
O. Idź do nich.
O, patrz tu. No i po mnie.
Nie pękaj, kurwa, ja jestem.
O, widzisz, dobrze, żeś to rzucił.
I jadę w nich, skurwys.
Ktoś teraz pojechał ładnie. Od, odstawiłeś mnie. Jeden prawie na biało, ale nie do końca. Ognisko zgasiło. Gdzie ty poleciałeś?
No jestem u nich.
Bo ja tu mam kłopoty, bo jeszcze i z tyłu ktoś jest.
No nic.
Tu jest na dole. Snajperkę ma. Dostał. Na dole jest Jacek w tym. Ja podjeżdżam go. A ty tu masz gościa, ty nie uciekaj, chodź, pomóż mi teraz, bo strzela mnie. Drugi, teraz we dwóch strzelają do mnie. Co ty tymi obijakami? Ja pier... Troszkę za późno. Chyba się respię. Uważaj.
Kurwa, jebana, kurwa.
Dobrze. Trzy, dwa, jeden. No, udało się.
Kurwa, człowieku, nie mogę sobie trafić, jebanym chujozą.
Kurde. A ja se tak sobie nie mogłem, chłopie, na dwóch od razu gdzieś ten drugi skoczył za tobą. Uciekał przed tobą, a skoczył na mnie. Jest tu jakieś coś?
Właśnie, kurwa, tu utopię, kurwa.
O, już kolejny.
Ja pierdolę.
Patrz tu, no to teraz to zostało ładnie.
A teraz to już siedź tam, kurwa, bo ja nie wiem, co mam zrobić.
To uciekam stąd. Siedź, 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 siedź. Nie wychylaj się. Ja się respię.
No jak? Ja nie mogłem, on mógł mnie zabić, powiedz mi. Co?
No jak przez wodę? Jak przez ten?
No jak? Przez wszystko. No ja nie strzelałem też.
No zdawaj, zgłaszaj, debilo, jaki to jest. Co to było?
Chuj tam wyjebane mam i te pierdolne to chuj do śmietnika tą grę, kurwa.
A nie mogę dwieście dwadzieścia cztery.
Fuck you. Desiku chyba.
Zaraz będę, bo zaraz kończę i tak.
Kogo? To jutro idziesz do pracy? Tata gra, gra, gra.
Ostatni raz tego streama kręcę. Ej.
A czego to tak robisz?
No idę spać sobie, co?
A ty gadasz.
A gdzie?
Bo to jest jedenasta godzina dopiero.
No, oj, bo ósmej muszę sobie wstać.
Nawet w pół do. Dobrze szło. Może bez tego patostreama lepiej idzie.
No.
O, Sopla dołączył.
A kto to jest?
A ja nie wiem, to twój znajomy.
Twój.
Nie.
A ja się pierdolę.
No,
Nie mam broni.
masz tu.
O to, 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 tyle to ja kurwa miałem już wcześniej, kurwa. <laughs> Mam z tego zabić kogoś.
Co? Nie wiem. Masz tu super pompa.
Co ty bez mnie splash użyłeś?
A, bo chłopie gościa mam, ale mam jeszcze splesze. Mam tu typunia.
Nie no, śmieję się.
Idziesz, idziesz do mnie?
I... Nie no, użyłem, ja mam pełne zdrowie.
A ty masz full. No właśnie widziałem, że się leczyłeś i... Sopla, odezwij się.
Tam jest, idziemy na tego po jednym. Tam jest jeden na tym, tym domku. Halo.
Idziemy, idziemy po jednemu.
Po jednemu idziemy dalej.
A gdzie? O, patrz, tu już dostałem od niego. O, to na tym domku był?
Dostał mocno.
Jeszcze spadłem. Ucieka.
Gdzieś w dom.
Ucieka tam. Na drzewie jesteś.
Gdzieś na drzewie, nie?
Tak, tu jest na drzewie. O, na tym drzewie. Albo na tym drzewie jest. Ale zaraz drzewa nie będzie. Jesteś?
No.
Patrz, ja będę ten niszczył, ty patrz jak spada.
Bo ktoś jedzie z tyłu, ty.
Plecy. Ta. Kolega pewnie.
Drugie liście drzewo, ty.
Dobra, to ty niżej patrzę. Albo uciekł. Uciekł dalej.
Sopla, halo.
Sopla łobuzie, wsadzimy ci arbuza w buzie. Jest tu na dachu.
Ty zobacz, chciał mnie strzelić, jebany jak ktoś.
Na dachu tu jest u mnie.
Widzę.
No, zaraz zobaczymy, czy umie dobrze strzela.
Dajemy go. Ty jest, kurwa, na tym drzewie pierdolony. Dawaj go, chuja.
Leży jeden.
Ty zjebał z tamtego dachu.
Potrzebuję... Snajperka masz tu.
Dobra. Na razie ten. Dajemy, tu jest na tym dachu jeban, patrz się.
Biorę potki, bo... Ja się muszę troszkę podleczyć, tam to się zrespił.
To się lecz trochę.
No, rozwal to drzewo mu. Tu jest. Rozwal to drzewo.
Zajebał. Schowaj się. Schowaj się.
Aha.
Nie uciekaj, tylko schowaj się i tam strzelaj w niego.
A gdzie w czym?
Za drzewem.
No nie tak prosto to jest. Dobrze, że to jakiś bambik.
Chuja bambik. Gdzie on jest? Gdzie on jest?
Tu. Za drzewem. Nie widzi mnie. Widzi, leży. Dostał heada.
Leży tamten?
Tak. Ten co spadł.
To dawaj to drzewo.
No.
Dawaj.
No czekaj, muszę przeładować, bo nie mam nic przeładowane.
Kurwa no.
No tu. Tu już jest. Tu już jest na tym. Nade mną. Zrespił się.
Jest?
Nie.
Ty dobra, dostaję.
Jestem.
Kurwa, no jakim chujem, kurwa? O ja pierdolę.
Ile?
Zero, już możesz iść na niego.
Tamten nie żyje. Bo już się zrespił.
No, ale też za chwilę będzie się strespił.
Już się zrespił ten drugi.
Idę do nie.
Musisz do mnie przyjść. Ja już idę na tego, co tu został.
Tak, kurwa.
Co?
Tu. Dostał mocno, kurwa.
Leży.
No. Mocno dostał, to leży.
Co to się tu dzieje? To będziemy się tak przekomarzać z nimi?
No tak, no aż do końca, no. Oni odpuszczą, gdzieś pójdą, to może...
Oni już odpuścili, widzę. Boją się żniwiarza.
Nie, nie odpuścił.
Nie. Idzie za tobą, jest?
Wiedziałem, z dwóch stron mnie zrobił, jebany. Jeden z jednej, drugi z drugiej mnie opierdolił, rozumiesz?
Kurde, nie zdążyłem już strzelić. Znaczy strzeliłem, ale... Patrz, ten strzela dalej. Ale była sieczkarnia pięć razy.
Kurwa, tam M-ką to se można.